Obecna sytuacja związana z pandemią koronawirusa i przyszła perspektywa sprawia, że boimy się o swoje zdrowie bardziej niż kiedykolwiek. Pracownicy mają jeszcze większy orzech do zgryzienia, ponieważ dodatkowo są odpowiedzialni za bezpieczeństwo swoich pracowników. Istnieje wiele działań, które mają ochronić przed zakażeniem od strony technicznej: dezynfekcja, utrzymywanie odległości czy środki ochrony osobistej. Nie zawsze wiemy jednak, które działania mające dotychczas miejsce w firmach są bezpieczne, a które zbyt ryzykowne. Właśnie dlatego mamy dzisiaj przyjemność spotkać się z profesor doktor habilitowaną Brygidą Knysz, kierownikiem Katedry i Kliniki Chorób Zakaźnych, Chorób Wątroby i Nabytych Niedoborów Odpornościowych, która zgodziła się odpowiedzieć nam na kilka pytań dotyczących prewencji zakażenia koronawirusem i działań, które możemy podejmować w organizacjach, by wspierać odporność pracowników długoterminowo. Dzień dobry pani profesor, bardzo miło mi panią gościć.
Dzień dobry, witam serdecznie i bardzo się cieszę, że mnie Państwo zaprosiliście, ponieważ no myślę, że w związku z tą epidemią, która się w tej chwili toczy, z pandemią, istnieje dużo różnych problemów, pojawiły się problemy, których wcześniej nie było i które trzeba wyjaśniać na bieżąco, bo każdy dzień przynosi nam nowe informacje. To, co było dwa dni temu, staje się do pewnego stopnia nieaktualne i, i tak codziennie dowiadujemy się czegoś nowego o wirusie, o pandemii, o zachowaniach ludzi, o, jak, o zagrożeniach, także temat jest bardzo szeroki i powiedziałabym interdyscyplinarny, jak widać z naszego dzisiejszego spotkania. W związku z tym no, chętnie odpowiem na pytania.
Tak, bo tych pytań pojawia się coraz więcej. Teraz szczególnie w tym momencie, w którym zaczynamy powoli, powoli wracać do takich realiów, które były wcześniej. Nasi klienci, my sami też mamy bardzo dużo takich pytań, które rzeczywiście wymagają takiego podsumowania i być może rozwiania pewnych wątpliwości. Dlatego pani profesor zacznę od takiego, takiej ochrony pracowników, bo wiemy, że maseczki, środki dezynfekujące w połączeniu z izolowaniem się i z utrzymywaniem dystansu to jest taka linia pierwszej obrony, tak? A co jeszcze pani zdaniem mogliby zrobić pracodawcy dla swoich pracowników, by wspierać ich odporność i chronić ich przed zarażeniem koronawirusem?
Odporność to też jest, jest to bardzo szerokie pojęcie.
Mhm.
Przyczyny, z powodu których dochodzi do zaburzeń odporności, są różnorodne, jest ich bardzo dużo i czasem jest to związane z naszym stanem chorobowym, a czasem zależy to po prostu od naszych nawyków, zachowań, odżywiania, uprawiania sportu albo nie. Zależy to w dużym stopniu od naszego stylu życia. Ale jeszcze przechodząc do tych zasadniczych sposobów ochrony, No to chciałam tutaj podkreślić istotną rolę pracodawców w stworzeniu takich, takiego stanowiska bezpiecznej pracy w, gdzieś w biurze, w urzędzie, dlatego że to też redukuje takie poczucie lęku przed zakażeniem.
Mhm.
Pracownik, który idzie do pracy i się obawia, że się zakazi, będzie, będzie pacjentem, będzie pracownikiem zestresowanym, pełnym lęków, niewyspanym, po prostu, czyli wszystkie te cechy, które powodują, które prowadzą do zaburzeń odporności.
Mhm.
Przychodzi zestresowany, wystraszony, zalękniony człowiek do pracy, on nie będzie dobrze pracował i jeśli tego nie zapewnimy, to też cała reszta będzie trudna.
Mhm. Mhm.
A cała reszta to jest, no, oprócz tego bezpiecznego stanowiska pracy, jeszcze jakiś komfort tej pracy, też komfort w postaci choćby tej zdrowej żywności, o której będziemy tutaj dzisiaj mówić. Zdrowej żywności, owoców, warzyw, świeżych, świeżych owoców, warzyw, które są, no, mają niebagatelne znaczenie. O roli owoców w zdrowiu, owoców i warzyw dużo wiemy i dużo powiedziano przez wszystkie lata. Jest to źródło witamin, minerałów, błonnika, czyli wszystkiego, co jest nam potrzebne do zdrowego życia i, i bez tych nawyków takiego odżywiania, no dobrze nie będzie.
Mhm. Mhm, mhm. Jasne. A czy uważa Pani w takim razie, czy, że te takie działania prewencyjne i zarówno w kontekście chorób cywilizacyjnych i w kontekście budowania odporności, czy właśnie one prowadzone w miejscu pracy, czy one mają szansę działać poprawnie, czy mają szansę być skuteczne? No wiadomo, że w pracy tutaj pracownicy w dużej mierze będą musieli skupić się na tych zadaniach, które muszą być wykonywane podczas niej, aby firma działała poprawnie. Natomiast tutaj widzi Pani to pole do tego, żeby ta edukacja żywieniowa i właśnie wsparcie zdrowego odżywiania pracowników w tym miejscu miała skuteczność?
No jak najbardziej, począwszy od tego, że miejsca pracy, biura to są miejsca najczęściej klimatyzowane, wysuszające, to jest taki ważny, ważna, ważny element, które wymagają dużej ilości napojów, ale wymagają też, mogą wymagać właśnie takiego odżywiania, zdrowego odżywiania poprzez dostarczenie odpowiedniej ilości owoców, które mają działanie nawadniające, orzeźwiające, także zwiększają to, ten komfort pracy, a bez komfortu pracy nie da się, nie może, nie będzie pracował dobrze ktoś, Kto nie ma, nie ma czasu, żeby pójść i cokolwiek przegryźć, który nie ma czasu wstać od komputera i będzie pracował w ten sposób po dwanaście godzin.
Mhm.
Nic z tego dobrego nie będzie. W związku z tym takie przerwy, przerwy na, na coś zdrowego, miłego, również zamienienie z kimkolwiek dwóch, trzech zdań, no to jest komfort, który poprawia wydajność i, i jakość tej pracy, która, która, którą, którą, która się odbywa.
Jasne. Mhm. Mhm.
Myślę, chociaż nie jestem pracownikiem korporacji, nie jestem pracownikiem firmy biurowym, ale rzeczywiście jest to też miejsce na takie przerwy i edukacyjne przekazanie tych najważniejszych informacji dotyczących zdrowej żywności, choć muszę przyznać, że no, ta, te, taka tendencja do wprowadzenia tego zdrowego stylu życia jest, jest coraz większa.
Mhm.
Jest coraz większa świadomość, zwłaszcza młodych ludzi, że właśnie tak trzeba żyć, a nie inaczej. No i przypominanie im o, coś, o czymś takim jak zdrowy styl życia, zdrowe odżywianie, jak najbardziej ma to sens i sprawdza się, bo wszystko opiera się właśnie na wytrwałości. Nie może być tak, że jednego dnia wszystko będzie dobrze, a następnego pracownicy i pracodawcy zapominają o tych ważnych nawykach. To są takie sprawy, które sobie po prostu trzeba w sobie wyrobić i, i w ludziach dookoła i wtedy jest szansa na sukces, na powodzenie i, i, i na zdrowie.
Czy jeżeli mówimy o edukacji żywieniowej w biurze, teraz wiadomo, że ta izolacja i ta potrzeba dystansowania się no jest bardzo istotna. No i w tej dobie braku kontaktu jeden na jeden, czy uważa Pani, że takie formy edukacji, webinary, spotkania z dietetykami poprzez właśnie kontakt online, czy też z innymi specjalistami z dziedziny stylu życia mają sens? Czy ludzie są na tyle zestresowani faktem koronawirusa, że teraz te działania edukacyjne i tak nie będą skuteczne?
Zacznę od końca Pani pytania. Ja myślę, że takie działania są jak najbardziej skuteczne, jak najbardziej mają sens i do tego wszystkiego przekazując informacje o koronawirusie, o tych wszystkich problemach związanych z pandemią, można przy okazji przekazać informacje dotyczące tego zdrowego stylu życia. Przekazujemy informacje, jak się chronić, także to jest takie wspólne działanie na kilku różnych płaszczyznach i jak najbardziej też ta epidemia spowodowała, izolacja, że my się bardziej uczymy, właściwie tak mogę powiedzieć, uczymy się pracy na różnych webinarach, na różnych platformach.
Mhm.
Wiele rzeczy się w tej chwili w taki sposób odbywa i ja to osobiście bardzo dobrze oceniam. Można zrobić o wiele więcej w tym samym krótkim czasie, w ciągu jednego dnia i też takie webinary, wszelkiego rodzaju tego typu szkolenia, no, no są całkiem fajne, całkiem fajne, nigdy tego tak nie doceniałam i myślę, że nie jestem jedyna w tym.
Mhm.
Także jak najbardziej są to takie rzeczy, które są do zrealizowania w trybie online.
Mhm.
Jak najbardziej może jest łatwiej w taki sposób, aniżeli tak jak kiedyś próbowano bezpośrednio, prawda?
Mhm.
Przyjście, zbieranie wszystkich. Tutaj można sobie dopasować też czasowo takie szkolenie, takie, taką przerwę właściwie podczas pracy, podjadając jakieś dobre owoce, a nie przekąski typu bułeczki drożdżowe i czekoladki, których potem najpierw jemy, a potem żałujemy, że, że, że je zjedliśmy i mogliśmy może zjeść jednak coś bardziej wartościowego, co nie spowoduje, nie dostarczy nam tylu kalorii, ale dostarczy nam za to więcej minerałów, witamin i wszystkiego tego, co dobre.
Mhm. Mhm. No tak, pani profesor, ja jako dietetyk cały czas to staram się uświadamiać i o ile dotychczas dla mnie największą taką, takim celem edukacyjnym było to, żeby przeciwdziałać rozwojowi nadwagi i otyłości wśród pracowników, ale też wśród swoich pacjentów. Te, bardzo istotnym było zapobieganie chorob, chorób, chorobom cywilizacyjnym. Teraz duży nacisk kładziemy na to działanie przeciwzapalne diety, na budowanie odporności. Mnie interesuje takie zdanie lekarza, no bo teraz też wiemy, już na pewno wiele naszych słuchaczy zauważyło, jakie jest pani osobiste zdanie na temat zdrowego odżywiania i bardzo się cieszę, że takie rzeczywiście jest, ale co lekarze uważają na temat tego wsparcia żywieniowego odporności? Czy to rzeczywiście jest tak istotne, jak nam się pierwotnie wydawało i, i, i na ile dietetycy się angażują właśnie w te, w te działania, czy tutaj jednak to działanie diety nie jest na tyle istotne według lekarzy?
Według lekarzy, według, czyli według mnie to, to jest niezwykle istotna sprawa.
Mhm.
Jeszcze tutaj, bo chciałabym zwrócić jedną uwa- uwagę na jedną rzecz, bo potem zapomnę i nie powiem tego. Natomiast otyłość jest jednym z czynników ryzyka rozwoju zakażenia w ogóle, zakażenia SARS-CoV dwa. Jest to jeden z ważnych elementów właśnie związany z tym, z tą reakcją zapalną, tego takiego przewlekłego, przetrwałego zapalenia, o czym pani magister tu już wspomniała.
Mhm.
I to jest, i to jest bardzo ważne, także też składa się na to, o czym tutaj cały czas mówimy, czyli o tym zdrowym stylu życia, który przekłada się na to, jak wyglądamy. Natomiast wracając do pytania, przez wiele lat w ogóle nie docenialiśmy takiej roli dietetyków, roli zdrowego odżywiania, o tym, o tym było mało. Mówiono mało, w zasadzie jak temat był, jakby w ogóle nie istniał. Od pewnego czasu to się zmieniło. I są osoby, które same zaczną, interesują się tematem, same sięgają po literaturę, zaglądają do internetu i, i dużo wiedzą. I po prostu i robią wszystko tak, żeby rzeczywiście żyć zdrowo. Ale jest też taka część społeczeństwa, która palcem nie kiwnie. Część tych zagadnień, którymi ja się zajmuję, no, wiąże się też z tym zdrowym odżywianiem, wiąże się z otyłością i bardzo trudno jest dotrzeć do tych osób, które, które mają te złe nawyki żywieniowe, te złe nawyki, kiepski styl życia, siedzący, podjadanie tłustego mięsa, owoce, warzywa, można zapomnieć o tym.
Mhm.
I mm, trudno się z tymi pacjentami rozmawia. Do, ja wysyłam ich do dietetyków, dlatego że moja rozmowa jest krótka i jak słyszę odpowiedź, no spróbuję, to znaczy, że jak mówi, że spróbuję, to nic nie zrobi.
Mhm. Mhm.
I tutaj nic tutaj po mnie. Natomiast jest, są to też ludzie, którzy sami sobie z tym tematem nie poradzą i oni potrzebują takiej porady dietetyka, wręcz ustawienia takich sposobów odżywiania w ciągu całego dnia, bo przekazanie zasad nie załatwi tego tematu. Potem wraca do domu i cała rodzina odżywia się jednakowo źle i on tego po prostu nie zmieni. A to się niestety przekłada na wszelkie potem powikłania i następstwa, które się odkładają przez całe lata.
Mhm.
No i do tego jeszcze taki właśnie siedzący tryb życia, który też nie sprzyja.
Ja też spotkałam się z tym, że przychodząc właśnie do biur czy zakładów pracy, czasami nawet takie pierwsze zetknięcie i krótka rozmowa z dietetykiem może zaindukować tak jakby działania, które już będą później jak mała kula toczyły się i, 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 i zmierzały ku zdrowiu. Dlatego również zgadzam się i cieszę się, że taka opinia wśród lekarzy jest, bo rzeczywiście no tutaj bardzo duży nacisk teraz będziemy kładli na to, żeby to wsparcie zdrowego odżywiania przekładało się na te takie długoterminowe działania wspierające odporność.
Mhm.
No dobrze.
Dokładnie, tu jeszcze wejdę w słowo, pani magister, to jest, jest to istotne, żeby, to nie może być jedna rozmowa.
Mhm.
Jak do mnie przychodzi pacjent, on to samo słyszy na każdej wizycie, on już potem chyba ma mnie dosyć, bo nie zamierza z sobą nic zrobić, albo, albo gdzieś tam do niego to dociera, gdzieś mu to w tej głowie pozostaje i później jednak zakiełkuje takim, tą zmianą tego, tego zachowania.
Mhm. Mhm.
Także to, to, to nie może się, to nie może być jedna, jedna, jedyna wiadomość, to trzeba po prostu powtarzać, wpajać, bo tylko wtedy mamy szansę na takie powodzenie u tych osób, powiem, opornych na, na takie, na taki zdrowy styl życia.
Mhm. Z epidemiologicznego punktu widzenia nasi klienci martwią się troszeczkę tym, że dostawy owoców do firmy mogą stanowić jakieś zagrożenie, tak? Pod kątem epidemiologicznym. Czy dostawca, czy dostawa w jakikolwiek sposób mogą zagrażać pracownikom? Co w takim razie ewentualnie musielibyśmy my jako dostawcy zrobić, żeby ta dostawa była jak najbezpieczniejsza i co jest po stronie pracodawcy, aby można było czerpać z tych owoców tylko i wyłącznie same witaminy i o nic się nie martwić?
Mhm. No więc pytanie jest, po pierwsze, pierwsze pytanie, które się nasuwa, czy, czy te owoce i, i warzywa są bezpieczne. Główny inspektor sanitarny w Polsce i nazywa się to Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, przekazali, że, że, że są bezpieczne. Bezpieczne będą też takie, które będą odpowiednio przygotowane. Czyli owoce, warzywa, które leżą na stoisku, na straganie, każdy przychodzi, dotyka rękami, ogląda, rozmawia, przepraszam, nawet napluje na to przez przypadek, nie mówię, że celowo, to, to nie są owoce, warzywa bezpieczne. Bezpieczne są wtedy, kiedy, tak jak zresztą Państwo to przygotowujecie, kiedy są odpowiednio pakowane przez odpowiedniego pracownika, który jest zabezpieczony w maskę, w rękawice, fartuch, bez objawów jakiejkolwiek choroby. To jest pierwszy, pierwsza sprawa. I są odpowiednio i są spakowane, one, one nie są, nie są przewożone luzem. Do tego kierowca, który przewozi, też jest odpowiednio zabezpieczony i przyjeżdżają, możliwe jest odbiór, to co się teraz bardzo często dzieje, bezdotykowy, czyli pozostaje takie, takie opakowanie z zawartością, zostawia się pod drzwiami i można to po prostu bezpiecznie odebrać. Oczywiście po wypakowaniu, po rozpakowaniu opakowanie należy usunąć. Na pewno można to zacząć robić w rękawiczkach, po to, żeby jednak na wszelki wypadek uniknąć kontaktu z wirusem, jeśli miałby tam być.
Mhm.
No a owoce no, można sparzyć. Nie, krótko potraktować, bo polać gorącą wodą, nic się im w takim, w taki sposób nie stanie, a na pewno zmniejszy to jeszcze bardziej ryzyko zakażenia, choć tak jak mówię, myślę, że w takiej sytuacji to, co zjadamy, jeśli mamy tak to w taki sposób dostarczone, to są to produkty bezpieczne i nie powinny budzić obaw, no bo jeśli coś takiego budzi nasze obawy, to co, co z całą resztą, którą przynosimy do domu?
Mhm.
To jest Myślę, że, że można być spokojnym.
Jasne. A tutaj mówiła pani profesor o sparzeniu. Zwykłe mycie pod bieżącą wodą nie będzie wystarczające?
Może byłoby wystarczające. Wirus nie lubi temperatury. Myślę, że jeśli ginie sześćdziesiąt sto w sześćdziesięciu stopniach po trzydziestu minutach, no to powiedzmy, że jak będzie to dziewięćdziesiąt parę, no to szybciej się go pozbędziemy, jeśli on tam, tak jak mówię, w ogóle będzie, jeśli, bo, bo też jakoś mało w to wierzę.
Jasne. Mhm.
I nie ma takich informacji, ile na przykład wirus się utrzymuje na określonych owocach i warzywach.
Mhm.
Takie informacje na jabłkach, na, na pomidorach można per analogiam do innych powierzchni, że tak powiem, no przynajmniej musiałby tam być dwadzieścia cztery godziny, ale to jest moja spekulacja i nie chciałabym, żeby to był jakiś pewnik, który będzie powtarzany, bo ja tego nie wiem, ja to tylko odnoszę do tego, co wiadomo.
Mhm. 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 Rozumiem. No tak, zbliżając się do końca nie mogę za-, nie zadać tego pytania. Na pewno zarówno prywatnie, jak i zawodowo wiele osób zastanawia się nad tym, kiedy to się skończy, kiedy będziemy mieli szansę wrócić do normalności. No i cóż, czy nam zagraża to podobnie? Czy koronawirus ma szansę uderzyć, być może nawet z większą siłą niż teraz?
Oj, to jest bardzo trudne pytanie. Bardzo trudne z wielu powodów. Po pierwsze, no to, to do, do, do czwartego maja to jeszcze dojdę na sam koniec. Natomiast tak, nadal o tym niby, mam, niby wiemy bardzo dużo o wirusie. Choć jest to nowy wirus, minęły cztery miesiące, my mamy naprawdę dużą wiedzę, taką wiedzę, która pozwoli nam na opracowanie szczepionek, myślę, że nie jednych, będą różne, i leków.
Mhm.
Natomiast nie, nie możemy, nie potrafimy odpowiedzieć w tej chwili na pytanie, czy na pewno po przebyciu zakażenia wytwarza się odporność i zwłaszcza tak zwana trwała odporność, czyli na całe życie.
Mhm.
Tego nie wiemy. Możemy to odnosić do tego wirusa SARS z dwa tysiące drugiego, tam do trzeciego, czwartego roku, kiedy przeciwciała, takie przeciwciała, które mogłyby chronić, utrzymywały się w tamtym wirusie, po, po zakażeniu tamtym wirusem około dwo, dwóch lat, albo i dłużej. Tutaj tego nie wiemy. Bardzo dużo naukowców, badaczy na całym świecie, w Polsce również szykuje się na takie duże badania. Po pierwsze, żeby ocenić, ile, jaki odsetek populacji, jaki, jaki procent nas wszystkich ma przeciwciała, takie przeciwciała, które świadczą o wcześniejszym zakażeniu, nie aktualnym, tylko wcześniejszym, które byłyby tymi przeciwciałami ochronnymi.
Mhm.
bo tak byśmy chcieli. I druga sprawa to jest tak zwana związana z tym odporność populacyjna, czyli tak jak ze szczepieniami. Przeszczepiliśmy całe społeczeństwo z powodu odry i teraz trudno jest w Polsce zachorować na odrę, są to pojedyncze przypadki. Tak samo przechorowanie, czyli tam powstały przeciwciała. Przechorowanie też daje przeciwciała i też chcielibyśmy, żeby powstała tak zwana ta odporność populacyjna, która będzie chronić tych, którzy, którzy nie powinni się w tej chwili nigdzie pojawiać, bo są, należą zdecydowanie najbardziej do grupy ryzyka zakażenia i, za, i przechorowania ciężkiego kowida albo jeszcze takiego, który skończy się niepomyślnie. Jest taka grupa ludzi, oni powinni naprawdę unikać wszelkich zachowań takich, które wiązały się z ryzykiem zakażenia.
Mhm.
Czyli natomiast cała reszta powinna stworzyć nam tą odporność populacyjną. Ale to, to wtedy musiałoby dojść do zakażenia około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent społeczeństwa.
Mhm, mhm.
To jest dużo. Być może to się nie stanie już teraz, być może to się stanie po pewnym czasie.
Mhm.
Mówi się o tym, w, na, w przypadku Polski ta epidemia jest tak bardzo jest spłaszczona. Spłaszczona, czyli nie ma jakiejś zdecydowanie dużej, tak jak to się działo w innych krajach, czy tak jak się dzieje Europy Zachodniej choćby, no i Stanów Zjednoczonych, jest bardzo duży przyrost nagle, ponieważ jednak społeczeństwo polskie jest zdyscyplinowane i swoim działaniem nie doprowadziło do tego, że ten wirus tak łatwo się rozprzestrzenił i, i nie zajął aż tyle, aż takiej części, nie, do, do, nie doszło do zakażenia aż tak dużej części nagle ludzi. To ma znaczenie, jeśli chodzi o mm, placówki służby zdrowia, które, no powiem, dają radę w tej chwili. Są w stanie, są na tyle wydolne, że, że mogą tam się ci zakażeni leczyć. Czyli zobaczymy. Mówi się też o tym, że może być druga fala, czyli takich wzmożonych zakażeń jesienią.
Mhm.
Jesień to jest zima, to jest taki czas zakażeń przenoszonych drogą kropelkową, czyli jest ich dużo.
Mhm.
Jest ich dużo różnych, między innymi SARS-CoV dwa, będzie grypa, będą takie wirusy oddechowe. Jest, jest rzeczywiście kilka, to, czyli przypuszcza się, że być może wtedy ten SARS się bardziej ujawni, albo i nie.
Mhm.
Nie chcielibyśmy, żeby się ujawnił.
Mhm.
Natomiast dużo nam na, odpowie na wiele pytań to ograniczenie w tej chwili restrykcji przez nasz rząd po czwartego maja.
Pytanie, jak się będzie przedstawiała epidemia.
Mhm.
Czy ta epidemia się bardzo rozwinie, czy też będzie na takim samym poziomie, jak jest w tej chwili. Życzyłabym sobie tego, żeby było na, nie, nie gorzej niż jest w tej chwili. Natomiast jeśli się będzie rozwijać, będzie się, ta dynamika będzie zdecydowanie większa, szybsza niż w tej chwili, no to niestety do ograniczeń trzeba będzie powrócić. To na pewno.
Powrócić. Mhm.
Nie da się inaczej tego zrobić, póki nie mamy szczepionki, póki nie mamy konkretnego leku, że go dzisiaj połykamy, a jutro mijają wszystkie objawy, no to musimy bardzo przestrzegać jednak tych takich nies, nies, niecharakter, nieswoistych zasad profilaktyki, bo inaczej się tego wirusa przed nim nie uchronimy.
Mhm. Mhm, jasne. Wiemy, jeżeli chodzi o budowanie odporności, że um, nie da się zbudować tej odporności od razu, że styl życia, jeżeli wcześniej był kiepski, tak teraz z dnia na dzień prze-, przerzucając się na zdrowe odżywianie, nie jesteśmy w stanie od razu być w pełni sił na walkę z wirusami. W takim razie moje pytanie brzmi, czy jeżeli już teraz zaczniemy działania profilaktyczne, zaczniemy działać na poprawę naszego stylu życia, to czy jesteśmy w stanie na tyle wzmocnić siłę swojej odporności, żeby przy kolejnym, kolejnej fali koronawirusa i właśnie sezonu grypowego, o którym pani profesor wspomniała, przechodzić łagodniej lub żeby te wirusy stanowiły dla nas mniejsze zagrożenie?
Ale oczywiście, że tak, wszelkie działania mające na celu poprawę stylu życia, poprawę w kierunku tego zdrowego stylu życia, czyli wyspania się, nie przemęczania, odpowiedniego odżywiania, odpowiedniego ruchu, wysiłku takiego, który systematycznego, może nie bardzo dużego, ale jednak systematycznego, redukcji wagi ciała. Redukcja, bo to się często niestety, my jesteśmy społeczeństwem, które tyje, to też jest ważne.
Mhm.
I każdy dzień, kiedy to zaczniemy, będzie tym dniem zysku. Im dłużej, tym oczywiście lepiej.
Mhm. Mhm. Dobrze, pani profesor, bardzo dziękuję za tę rozmowę. Jestem przekonana, że wielu naszych słuchaczy dostało teraz odpowiedź na nurtujące pytania i wiele wątpliwości zostało rzeczywiście rozwianych. No, my z naszej strony obiecujemy robić wszystko, by wspierać odporność naszych pracowników, naszych pracowników, polskich pracowników, szerzyć tę świadomość do wsparcia odporności i poprawy stylu życia. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony nam dzisiaj czas.
Bardzo dziękuję i cieszę się, że w taki sposób Państwo działacie, bo na pewno w ten sposób zachęcicie jednak i, i może uratujecie jakąś część osób przed, przed tym wszystkim, co najgorsze. Może się, może będą zdrowsi, nie zachorują, będą się czuć lepiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.